Na, nagrajmy coś. My do bagno. Ho, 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 ho. Będzie spektakularnie.
O, tu jest pło.
No, dobra, ja lecę najwyżej wyrżnę, no trudno.
Poszło! Pięknie.
Kamila, co to jest?
Bylinka jakiegoś owada.
Bylinka!
Bylinka.
Bylinka!
No, ja mi się spodobało Wladka słówko.
Co robisz?
Zdjęcia.
Jak ta ręka.
<laughs> Pięknie. Uh.
Ręce będzie.
Raz, dwa. Raz, raz. Słuchasz mnie?
<laughs> Słychać mnie?
<laughs> Słychać mnie wtedy. Po.
No słychać, słychać.
P. T, T, T. No nie, ty o tym mówisz.
No mów, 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 mów.
No ty mów, Kamila. Mów. Mów.
Jak już poszło.
Mów.
No mów, mów.
Jest różnica między borem a bagiennym? Nie. Jest różnica między borem bagiennym a bagnem.
Musisz powiedzieć, czy miałeś przylaszczkę między nogami.
Tutaj jest wilgotne, ale nie aż tak bardzo jak...
Tak, na pewno tu wrócimy, bo jest co oglądać.
Sześć błota stóp, sześć błota stóp.
No. Możecie razem nie wchodzić nawet. Może Kamila tylko.
Zobacz, jaka fajna, spróchniała brzoza. Trzcina jest zła. <laughs>
To jest B. <laughs> Możesz mnie tak uderzyć, zobacz.
Znaczy mówisz, mówisz
Zobacz.
No.
do Radka, tak?
Skopa. Gabriela S. Co ja?
Tada!